Pełną parą trwa modernizacja magistrali ciepłowniczej w Jastrzębiu-Zdroju. Inwestycja realizowana jest na odcinku od elektrociepłowni Zofiówka do Supersamu przy Alei Piłsudskiego. Prace trwają na łącznej długości około trzech kilometrów ośmiuset metrów. Roboty technologiczne mają zostać zakończone do trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku i umożliwić ewentualną dostawę ciepła do odbiorców od miesiąca września. Zakończenie całości robót zaplanowano na trzydziestego pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku. Koszt robót wykonywanych w Jastrzębiu wynosi netto około dwunastu milionów ośmiuset tysięcy złotych, z czego wysokość dofinansowania, jakie na ten cel pozyskało Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej z Unii Europejskiej, wyniesie około osiemdziesiąt pięć procent.
Tu jesteśmy obok źródła elektrociepłowni Zofiówka. To stąd następuje modernizacja magistral w programie unijnym na odcinku około czterech kilometrów, czyli od źródła E C aż poprzez, aż do estakady na Alei Piłsudskiego, to jest wymiana rurociągu D N sześćset, ale od estakady aż do Supersamu, ten drugi odcinek to jest wymiana rurociągów D N trzysta w technologii rury preizolowanej. W tej chwili znajdujemy się na Alei Piłsudskiego wiadukt. Tutaj kończy się pierwszy etap budowy, przebudowy magistrali sześćsetki od źródła aż tutaj do wiaduktu z przekładką rur na estakadzie. W tej chwili zaawansowanie jest robót w granicach siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent. Roboty prowadzi firma Energoter z Torunia. Zadanie obejmuje odcinek tysiąc czterysta metrów od źródła aż tutaj właśnie do tego miejsca, gdzie jest jakby umowny odcinek do, do wymiany. Poprzednio magistrala tutaj była w, wykonana w technologii tradycyjnej, czyli rury też D N sześćset i magistrala druga D N pięćset wykonana w technologii tradycyjnej, czyli rury w kanałach betonowych. Teraz obecnie wykonana w technologii rury preizolowanej. O wiele łatwiej to wykonać, to po pierwsze, dwa, pewność, pewniejsza dostawa ciepła, a poza tym najmniejsze straty na rurociągach. W tej chwili trwa montaż tych rurociągów magistrali D N sześćset przy źródle E C Zofiówka i tu jest pokazane, jak wygląda system alarmowy rur preizolowanych. System ten pozwala w razie zawilgocenia izolacji Poprzez odpowiedni y, szczytać na przyrządzie, gdzie, w jakim miejscu, w jakiej odległości ta izolacja, ta nieszczelność powstała. Ta technologia pozwala, że tutaj te rury, jak widzimy, jeszcze w trakcie montażu zostaną zasypane piaskiem, a następnie rekultywacja ziemi spowoduje, że żadnych kanałów betonowych i żadnych dodatkowych nie potrzeba. Stąd jest pewność dostawy ciepła jest gwarantowana. Jak widzimy tutaj na rurociągu zasilającym mamy bardzo pogrubioną izolację. Ze względu na to, że na rurociągach zasilających temperatura ze źródła wychodząca jest w granicach stu trzydziestu i więcej stopni. Stąd, żeby uniknąć strat ciepła, ta izolacja jest pogrubiona. Tu mamy drugi rurociąg, rurociąg powrotny. Tutaj już jest izolacja o wiele cieńsza, dlatego że temperatury powrotu ze, z, z instalacji z miasta są w granicach siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu stopni. System ten o wiele jest bardzo drogi, ale powoduje, że straty ciepła na sieciach są minimalne. Jesteśmy umownie na drugim etapie modernizacji magistrali, to jest od Urzędu Miasta aż do Supersamu na odcinku dwa tysiące czterysta metrów. No i jak widzimy, masę utrudnień, to są infrastruktura miejska typu e, wodociągi, kable, gaz, drzewa. Wtedy dawniej po prostu nikt nie patrzył na to, gdzie się wsadzi drzewka, tylko sadziło się tam, gdzie było miejsce. Między innymi na ciepłociągach. Stąd trochę trzeba było drzew wyciąć, by móc przeprowadzić tą inwestycję.
Zmodernizowana sieć ciepłownicza zapewni odbiorcom bezawaryjną dostawę ciepła przez najbliższe dwadzieścia trzydzieści lat. Ponadto zdecydowanie zostaną obniżone straty ciepła. P E C szacuje, że obniżenie tych strat wyniesie około siedemdziesiąt siedem procent. Przy okazji ograniczona zostanie również emisja dwutlenku węgla. Między innymi to zadanie inwestycyjne ma oczywiście również na celu zatrzymanie dynamiki wzrostu cen ciepła.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.